Produkujemy coraz więcej śmieci. W ubiegłym roku Zakład Zagospodarowania w Marszowie przetworzył sześćdziesiąt osiem tysięcy ton odpadów. Za pięć lat tych śmieci ma być aż ponad osiemdziesiąt tysięcy ton. Jednym ze sposobów na zagospodarowanie odpadów może być budowa spalarni, która ma pełnić funkcję elektrociepłowni. Inwestycja planowana jest na działce, która znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie terenu zajmowanego przez zakład.
Chcemy, że tak powiem, wybudować elektrociepłownię opalaną na odpady, które pozostają z sortowania, natomiast no, wszystko to jest na razie w zakresie tylko i wyłącznie planów. No korzyści to jest przede wszystkim to, że odpady tego typu nie mogą być składowane, muszą być poddane termicznemu przekształcaniu, bo tu tylko mówimy o odpadach, które nie można przekazać do recyklingu materiałowego. Czyli to są takie pozostałości, które pozo-, które zawsze zostają na wszystkich zakładach tego typu, które sortują odpady, przetwarzają odpady, że jest pewna grupa odpadów, część odpadów, które nie nadają się do przetworzenia materiałowego, czyli do tego popularnego recyklingu.
Planowana instalacja będzie wykorzystywać najbardziej niezawodną i najmniej oddziałującą na środowisko technologię rusztową. Praktycznie wszystkie nowoczesne instalacje termicznego przekształcania odpadów w Europie wybudowane w ostatnich dwudziestu latach, w tym wszystkie dziewięć zbudowanych w Polsce, działają w oparciu o tą technologię.
To są jedne z najnowocześniejszych zakładów, które są wyposażone w najlepsze z możliwych technologicznie i technicznie dostępnych systemów oczyszczania spalin i praktycznie emisyjnie tego się nie da porównać w żadnym stopniu do elektrociepłowni opalanych na węgiel, ponieważ te zakłady podlegają pod zupełnie inne przepisy, pod rygorystyczne przepisy. Także można powiedzieć, że z roku na rok te, te tak zwane baty, czyli najlepsza dostępna technika i technologia, która musi być stosowana w tych zakładach, idzie ciągle w górę i te wymagania rosną.
Docelowo elektrociepłownia ma ogrzewać Żagań, to jednak dopiero początek drogi. Na razie prowadzone są rozmowy z samorządowcami i mieszkańcami.
No, mamy odczarowywać też jakby te wszystkie jakieś mity, które tak naprawdę funkcjonują gdzieś tam w przestrzeni publicznej. Tak naprawdę no to ma być debata, tak? Mamy dyskutować na temat tego, mamy się, powiem no kolokwialnie, uczyć tak naprawdę o tych, o tych zakładach. No niestety nie doszły do skutku dwa wyjazdy, które mieliśmy w styczniu zaplanowane, już takie wyjazdy studyjne, żeby pojechać na taką instalację. Tak? Większość z nas, no powiem praktycznie wszyscy, którzy tutaj będą w Radzie Społecznej, nigdy na tego typu zakładach nie byli. Tak? Czyli no, dyskusja na temat tego, że ktoś mówi, że takie zakłady hałasują, że emitują dymy, że mają wysokie emitory, no niewiele mają wspólnego z prawdą, bo trzeba pojechać dopiero i zobaczyć, jak to wygląda. No mam nadzieję, że teraz ten okres pandemii pomału już będzie się ta nasza piąta fala wygasała i tam, gdzie mieliśmy mieć dostęp do dwóch elektrociepłowni, jedna wizyta miała być w Niemczech, druga w Poznaniu, no dojdzie w najbliższym czasie do skutku.
Elektrociepłownia powstanie w formule partnerstwa publiczno-prywatnego.
Zostanie wybrany inwestor, który sfinansuje budowę i będzie użytkował elektrociepłownię. Koszt inwestycji to sto milionów złotych.
Chcemy to zrobić, żeby takie ryzyko całe biznesowe na siebie wziął partner, który także będzie wybrany w drodze przetargu, bo tak naprawdę my jeszcze nie wiemy, kto potencjalnie to może wybudować, tak? To, że rozmawiamy, że to ciepło będzie do Żagania, to jest na razie jakby nasze założenia, nasz jakiś tam pomysł, ale proszę Państwa, po to właśnie będą też te konsultacje techniczne, żeby w ogóle wiedzieć, czy to, co my sobie wymyśliliśmy, jest w ogóle możliwe do zrealizowania, bo okaże się, że na przykład żadna firma nie będzie zainteresowana wybudowaniem tego zakładu i pomysł w ogóle upadnie, więc tak naprawdę no, musimy, musimy, że tak powiem, się uzbroić w cierpliwość i zobaczyć, co z tych naszych dyskusji, konsultacji technicznych też wyjdzie.
Planowana inwestycja ma powstać w ciągu najbliższych pięciu lat. Będziemy na bieżąco informować o postępach w rozmowach z mieszkańcami czy postępach w realizacji tego projektu.